Cześć Polacy! Welcome to English with Nick. Dzisiaj uczymy się czasu past perfect. Ten czas jest bardzo trudny. Chyba że już znasz język polski. Na moim kanale znajdziecie już film o czasie present perfect. Czas past perfect wygląda bardzo podobnie, ale czy jego znaczenie bądź funkcja jest podobna? To zależy. Ogólnie mogę powiedzieć, że tak, jego znaczenie jest praktycznie identyczne do czasu present perfect, ale trzeba zrozumieć głęboką filozofię lingwistyczną między pojęciem teraźniejszości a pojęciem przeszłości. To wydawać by się mogło trudne, ale jeśli znasz przynajmniej jeden język, na przykład polski, wtedy jest to dużo łatwiejsze do zrozumienia. W języku polskim jest wielka różnica między zrobiłem to i robię to, prawda? Językoznawcy, filozofowie i antropolodzy twierdzą, że ta różnica jest arcyskomplikowana. Zapewne mają rację. Przyjmę jednak, że każdy Polak bez problemu daje radę z czasami teraźniejszym i przeszłym w rodzimym języku. Ale wy nie do końca nie macie czasów typu perfect. Powinniście obejrzeć moje filmy na temat present perfect, ale na szybko przypomnę tylko, że I have been on holiday tłumaczy się czasami na byłem na wakacjach i czasami na jestem po wakacjach. Innymi słowy, możemy mówić, że być po czymś to swoisty polski perfekt. Jeśli jestem po wakacjach tłumaczy się na I have been on holiday, to byłem po wakacjach powinno znaczyć I had been on holiday. I tak jest, ale co to znaczy? Czemu mówimy I had been on holiday zamiast po prostu I was on holiday? Bo ważny jest kontekst. Powiecie jestem po wakacjach, a nie byłem na wakacjach, kiedy chcecie podkreślić, że jesteście wypoczęci. Na przykład, dlaczego jesteś taki opalony? Bo jestem po wakacjach. To samo po angielsku brzmi tak. Why are you so tanned? Because I have been on holiday. Najbardziej naturalny sposób, aby przekształcić tę rozmowę o wakacjach na past perfect, jest przez użycie tak zwanej mowy zależnej. Czyli po polsku byłoby: zapytał mnie, dlaczego jestem taki opalony i odpowiedziałem, że jestem po wakacjach. W tym znaczeniu w języku polskim zastosujecie czas teraźniejszy. Jestem. Ale wiadomo, że wakacje były przed rozmową, bo użyjecie sformułowania po czymś. W języku angielskim nie mamy takiej opcji.
Więc musimy używać perfect. Przez to, że cała rozmowa była w przeszłości, to oczywiście używamy past perfect. I brzmi tak. He asked me why I was so tanned and I answered that I had been on holiday. W mowie zależnej past perfect to nic innego jak transformacja present perfect. Zamiast has lub have mówimy had. W jakich innych kontekstach powinniśmy używać tego czasu? Podkreślam przede wszystkim, że zawsze musi być jakiś kontekst rozmowy. Nie możemy mówić po prostu I had been on holiday bez dalszej informacji. Jak informujemy, że po prostu byliśmy na wakacjach, mówimy I was on holiday albo I have been on holiday. Mam pytanie. Dlaczego możemy mówić present perfect, I have been on holiday bez kontekstu, ale past perfect wymaga więcej informacji? Na przykład I had been on holiday, so I was very tanned. I tu jest ta cała głęboka filozofia, o której mówiłem na początku. Popatrzmy na ten przykład. I had lost my phone. Mówisz, że zgubiłeś telefon, ale to had daje mi do zrozumienia, że zgubiłeś go przed innym wydarzeniem. Ale nie mówiłeś mi o tym wydarzeniu. Więc może tak. I was angry because I had lost my phone. Teraz wiemy, że przed twoją złością zgubiłeś telefon. Czas past perfect w tym zdaniu tłumaczy sytuację wyrażoną w czasie past simple. I to jest główna funkcja tego czasu. Ale dlaczego możemy mówić po prostu I have lost my phone bez dodatkowej informacji? Dlatego, że rozmawiasz o obecnej sytuacji. Kontekst jest oczywisty. Możesz mi mówić, że właśnie zgubiłeś telefon, ale ja przecież widzę, że jesteś zdenerwowany. W czasie teraźniejszym czasami rozumiemy się bez słów. Lubię myśleć o past simple w takich kontekstach jako kotwica. Trzeba past perfect do czegoś zakotwiczyć, bo jak nie, to może zadryfować poza horyzont. I asked a stranger for help because I had missed my bus. Poprosiłem nieznajomego o pomoc, bo uciekł mi autobus. Nie jest ważne, czy autobus uciekł ci minutę temu, godzinę temu, czy 100 lat temu. Ważne jest to, że to właśnie spowodowało, że poprosiłeś nieznajomego o pomoc. To był długi film, ale to jest praktycznie cała wiedza na temat tego czasu. Są jednak jeszcze dwie rzeczy, o których chciałbym wspomnieć, które są łatwe, ale bez wiedzy o nich możesz mieć problemy.
Pierwsza to fakt, że mamy dwa czasy past perfect. Past perfect simple i past perfect continuous lub progressive. Różnica między nimi jest całkowicie regularna i jeśli rozumiesz różnicę między present perfect simple a present perfect continuous, to nie będziesz mieć żadnych niespodzianek z wersją past perfect. Najłatwiejszy sposób, aby to zrozumieć, jest zastosowanie nowej nazwy czasów. Zamiast czasu past perfect simple mówimy czas przedprzeszły zakończony. Na przykład I didn't go to lunch with Daniel because I had already eaten. Nie poszedłem na lunch z Danielem, bo już coś zjadłem. Więc przestałem jeść. Zakończyłem tę czynność. Zamiast czasu past perfect continuous mówimy czas przedprzeszły niezakończony. Na przykład I was very tired when I spoke to you yesterday because I had been working for 10 hours. Byłem bardzo zmęczony, gdy mówiłem z tobą wczoraj, bo pracowałem od 10 godzin. I podczas naszej rozmowy moja praca nie była zakończona. Druga rzecz. Skoro po polsku można mówić jestem po wakacjach czy byłem po wakacjach, to czy możemy po prostu mówić I am after my holiday po angielsku? Nie, nie możemy. Wy macie po czymś i po coś. Na przykład pójdę do sklepu po mleko. My nie mamy tych przypadków. To be after something znaczy bardziej po coś. Nie jest to specjalnie przydatne, bo w moim życiu tylko moja mama mówiła tak do mnie i ja mówię tylko tak do swoich dzieci. What are you after? Znaczy mniej więcej, czego ty chcesz, ale tylko w kontekstach, kiedy ktoś zachowuje się podejrzanie miło i kiedy masz z tą osobą bardzo bliskie relacje. Na przykład
Oh, Daddy, you're much nicer than Mummy.
What are you after?
Chocolate!
I to w sumie wszystko o czasach past perfect. Teraz polecam Wam powtórzyć czas present perfect, oglądając ten film.